Witajcie w Astronice, czyli astronomicznej kronice. Dziś jest 17 listopada, sprawdźmy, co kosmicznego wydarzyło się w historii tego właśnie dnia. W tym dniu w 1970 roku Związek Radziecki umieścił na powierzchni Księżyca pierwszego łazika w historii ludzkości, który zdalnie sterowany eksplorował inne ciało niebieskie. Łunochód 1 został wystrzelony 10 października i po 7 dniach osiadł w kraterze niedaleko przylądka Heraklidesa. Jak na swoje czasy łunochód był bardzo zaawansowaną konstrukcją. W swoim wnętrzu mieścił oprócz komputera pokładowego sterowniki urządzeń do przeprowadzania badań. Do swojej dyspozycji miał dwie kamery przednie oraz boczną, którymi wykonywał zdjęcia panoramiczne oraz czwartą kamerę nawigacyjną. Zamontowaną miał również koparkę, wiertarkę oraz różnego rodzaju detektory, w tym spektrometry i magnetometry. W trakcie dnia księżycowego, kiedy pojazd działał, otwierana była klapa, na której znajdowały się panele słoneczne, które ładowały akumulatory pojazdu. Posiadał on 8 kół pracujących niezależnie od siebie, dzięki czemu był w stanie poruszać się w wymagającym księżycowym terenie. Do dyspozycji miał dwa biegi przednie i tylne, które rozpędzić go mogły do prędkości 1 lub 2 km na godzinę, a sterowany był w czasie rzeczywistym z Ziemi za pomocą tego oto panelu. Łunochód działał przez 9 nocy księżycowych, czyli do 17 lipca 1971 roku. To 3 razy dłużej niż zakładano. W trakcie misji przejechał ponad 10 km i pozwolił na zbadanie terenu o powierzchni 80 tysięcy metrów kwadratowych. Wykonał również 206 zdjęć panoramicznych oraz ponad 20 tysięcy zwykłych. Ostatecznie zamilkł 4 października 1971 roku i pozostał nieruchomym pomnikiem sukcesu Związku Radzieckiego. W 2010 roku sonda Lunar Reconnaissance Orbiter uchwyciła go na jednym ze swoich zdjęć. To działo się dawno, dawno temu 17 listopada. Chcesz wiedzieć, co wydarzyło się w inne dni? Daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i oglądaj Astronikę.